Każdego dnia w Polsce popełniane są tysiące przestępstw. Na kanale Wiadomości Kryminalne codziennie znajdziecie najbardziej szokujące przestępstwa z kraju i ze świata. W Lubaniu, spokojnym mieście, doszło do zdarzenia, które początkowo wydawało się dramatycznym napadem na listonosza. Zgłoszenie o napadzie zostało przyjęte przez miejscową policję z najwyższą powagą. Z relacji pokrzywdzonego wynikało, że podczas wykonywania swoich obowiązków na klatce schodowej jednego z bloków mieszkalnych został zaatakowany przez dwóch zamaskowanych mężczyzn. Sprawcy mieli zadać listonoszowi ciosy w brzuch, a następnie, wykorzystując jego bezbronność, zabrali saszetkę zawierającą znaczną sumę pieniędzy, blisko czterdzieści pięć tysięcy złotych, przeznaczonych dla mieszkańców miasta. Policjanci z lubańskiej komendy niezwłocznie przystąpili do działania. Pierwszym krokiem było zabezpieczenie śladów na miejscu zdarzenia. Następnie, wobec braku monitoringu w bezpośrednim otoczeniu miejsca napadu, funkcjonariusze skupili się na analizie nagrań z kamer umiejscowionych w okolicy. Każdy nowy szczegół, jaki udało się ustalić, dodawał sprawie na złożoności, a jednocześnie sprawiał, że cała historia stawała się coraz mniej prawdopodobna. W miarę rozwoju śledztwa policjanci dokonali zatrzymania mężczyzny, który początkowo wydawał się być jednym ze sprawców napadu. Okazało się jednak, że pełnił on rolę pomocnika w zainscenizowanym przestępstwie. Prowadzone dalej czynności szybko odsłoniły całą prawdę o tym zuchwałym, lecz fikcyjnym napadzie. Głównym architektem całej akcji okazał się być trzydziestoczteroletni listonosz, który z premedytacją zaplanował oszukańczy scenariusz, mając na celu uzyskanie korzyści materialnej. Jego wspólnikiem był trzydziestojednoletni znajomy, który miał odegrać rolę napastnika. Ich plan był prosty – sfingować rozbój, aby nielegalnie przywłaszczyć sobie znaczną sumę pieniędzy. Niestety dla sprawców, ich plan szybko został rozpracowany przez skrupulatnych i dociekliwych funkcjonariuszy z lubańskiej komendy, którzy nie dali się zwieść zmyślonej historii. W wyniku profesjonalnie przeprowadzonych działań policjanci odzyskali całą sumę skradzionych pieniędzy, a następnie zabezpieczyli je, aby mogły zostać zwrócone prawowitemu właścicielowi. Sprawa ta szybko znalazła swój finał w prokuraturze, gdzie obaj mężczyźni zostali przesłuchani. Listonosz, jako pomysłodawca całej akcji, usłyszał zarzuty dotyczące fałszywego zawiadomienia o przestępstwie, przywłaszczenia pieniędzy oraz składania fałszywych zeznań, co może skutkować karą do ośmiu lat więzienia. Jego wspólnik, który pełnił rolę pomocnika, został oskarżony o kradzież, za co grozi mu kara do pięciu lat pozbawienia wolności.
W jednym z warszawskich mieszkań należących do młodej pary obcokrajowców, trzydziestojednoletniego mężczyzny i dwudziestojednoletniej kobiety, stołeczni funkcjonariusze odkryli ogromną ilość nielegalnych substancji. Znalezisko obejmowało niemal czterdzieści kilogramów różnorodnych substancji odurzających, w tym mefedron, marihuanę, haszysz oraz amfetaminę. Czarnorynkowa wartość zabezpieczonych substancji została oszacowana przez policję na kwotę dwóch i pół miliona złotych, co świadczy o skali działalności przestępczej pary. Sprawa wyszła na jaw, gdy policjanci specjalizujący się w zwalczaniu przestępczości pseudokibiców natrafili na informacje wskazujące na handel tymi substancjami przez wspomnianą parę. Śledztwo ujawniło, że obcokrajowcy byli zaangażowani w dystrybucję znacznych ilości zabronionych substancji na terenie całego kraju, obsługując szerokie grono odbiorców. Podczas akcji, która miała miejsce w wytypowanym przez śledczych mieszkaniu, policjanci zaskoczyli mieszkańców w trakcie ich codziennych zajęć. Przeszukanie lokalu ujawniło, że służyło ono nie tylko jako miejsce zamieszkania, ale również jako magazyn, w którym przechowywane były narkotyki. Funkcjonariusze znaleźli tam nie tylko substancje odurzające, ale również specjalistyczny sprzęt używany do ich porcjowania, tak jak zgrzewarki, opakowania foliowe oraz elektroniczne wagi, narzędzia niezbędne do przygotowywania narkotyków do dalszej dystrybucji. W ramach działań prawnych, po zebraniu odpowiedniego materiału dowodowego, zatrzymani zostali przewiezieni do prokuratury. Tam usłyszeli zarzuty związane z uczestnictwem w obrocie znaczną ilością substancji psychoaktywnych. W odpowiedzi na wniosek prokuratury rejonowej Warszawa-Mokotów sąd zdecydował o zastosowaniu wobec podejrzanych środków zapobiegawczych w postaci tymczasowego aresztowania na okres trzech miesięcy. Odpowiedzialność karna, jaką mogą ponieść za swoje czyny, sięga do dwunastu lat pozbawienia wolności. Policja podkreśla, że sprawa wciąż jest w toku i ma charakter rozwojowy. Prokuratura rejonowa w Ostrzeszowie podjęła decyzję o wszczęciu postępowania przygotowawczego w związku z tragicznym zdarzeniem, które miało miejsce w Kobylej Górze na terenie powiatu ostrzeszowskiego w województwie wielkopolskim. Prokurator Marcin Kubiak, reprezentujący prokuraturę okręgową w Ostrowie Wielkopolskim, poinformował o zainicjowaniu śledztwa dotyczącego nieumyślnego spowodowania śmierci osiemnastoletniej dziewczyny. Do nieszczęścia doszło w niedzielę, przed godziną ósmą rano. Wówczas to służby ratunkowe zostały powiadomione o dramatycznym zdarzeniu. Młoda kobieta straciła przytomność i upadła przed swoim domem. Na miejsce niezwłocznie przybyli ratownicy medyczni oraz strażacy, którzy przez ponad godzinę bezskutecznie podejmowali próby reanimacji poszkodowanej. Niestety, pomimo zaangażowania i wysiłków służb, nie udało się przywrócić dziewczynie czynności życiowych.
Nieprzytomna została przetransportowana śmigłowcem lotniczego pogotowia ratunkowego do Uniwersyteckiego Szpitala Klinicznego we Wrocławiu, gdzie niestety stwierdzono jej zgon. Tomasz Król, pełniący obowiązki rzecznika prasowego Uniwersyteckiego Szpitala Klinicznego we Wrocławiu, poinformował, że na obecnym etapie szpital nie może udzielać komentarzy w tej sprawie. Znane są jednak informacje, według których dzień przed tragicznym zdarzeniem osiemnastolatka szukała pomocy medycznej w ramach nocnej i świątecznej opieki zdrowotnej przy ostrzeszowskim szpitalu. Nie została tam jednak zatrzymana na obserwację. W związku z nagłośnieniem sprawy prezes zarządu Ostrzeszowskiego Centrum Zdrowia Zbigniew Kluczkowski wydał oświadczenie. Poinformował w nim, że pacjentka zgłosiła się do placówki w godzinach wieczornych dnia poprzedzającego zdarzenie. Po przyjęciu, badaniu i zaopatrzeniu przez lekarza dyżurnego oceniono, że stan zdrowia dziewczyny nie wymaga hospitalizacji. Podkreślono również współpracę szpitala z policją i sanepidem w związku z tą sprawą. Śledztwo prowadzone przez prokuraturę rejonową w Ostrzeszowie ma na celu wyjaśnienie okoliczności oraz przyczyn, które doprowadziły do przedwczesnej śmierci młodej kobiety. Postępowanie to koncentruje się na ustaleniu, czy w jakikolwiek sposób doszło do nieumyślnego spowodowania śmierci, co może wiązać się z konsekwencjami prawnymi dla osób zaangażowanych w sprawę. W Piasecznie doszło do zatrzymania trzydziestosiedmioletniego kierowcy, który w obszarze zabudowanym, gdzie obowiązuje ograniczenie prędkości do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, pędził z prędkością stu dwudziestu siedmiu. Funkcjonariusze miejscowej drogówki, pełniący nocną służbę w nieoznakowanym radiowozie, namierzyli mężczyznę, którego brawurowa jazda nie zwolniła nawet w momencie zbliżania się do oznakowanego przejścia dla pieszych. Kierowca, próbując usprawiedliwić swoje zachowanie, tłumaczył policjantom, że wysoka prędkość miała mu pomóc w utrzymaniu czujności i zapobiec zasypianiu za kierownicą. Jego nietypowe wyjaśnienie nie wpłynęło jednak na postawę funkcjonariuszy, którzy postanowili surowo ukarać mężczyznę za jego nieodpowiedzialne zachowanie. W wyniku zatrzymania kierowca został obłożony mandatem w wysokości dwóch i pół tysiąca złotych i otrzymał piętnaście punktów karnych. Dodatkowo, na okres trzech miesięcy stracił prawo jazdy, co stanowi bezpośrednią konsekwencję jego niebezpiecznej jazdy. Magdalena Gąsowska, reprezentująca Komendę Powiatową Policji w Piasecznie, podkreśliła, że przerwa w możliwości kierowania pojazdem powinna skłonić trzydziestosiedmiolatka do głębokiej refleksji nad swoim postępowaniem. Wyraziła również nadzieję, że czas ten zostanie wykorzystany na przypomnienie sobie podstawowych przepisów ruchu drogowego, w szczególności tych odnoszących się do ograniczeń prędkości i obowiązków kierujących w pobliżu przejść dla pieszych.
Akt oskarżenia został skierowany do sądu przeciwko trzydziestojednoletniemu obywatelowi Gruzji, którego działalność związana była z fałszowaniem dokumentów. Proceder ten został ujawniony przez Straż Graniczną, która w tym tygodniu poinformowała o postawieniu mężczyźnie aż czterystu zarzutów. W związku z wagą zarzucanych czynów zdecydowano o zastosowaniu wobec niego środka zapobiegawczego w postaci tymczasowego aresztu. Do zatrzymania Gruzina doszło na początku października poprzedniego roku. Funkcjonariusze placówki Straży Granicznej w Warszawie, działający w ramach Nadwiślańskiego Oddziału Straży Granicznej, przeprowadzili kontrolę legalności pobytu, podczas której ujawnili, że mężczyzna przebywa w Polsce nielegalnie, nie posiadając wymaganych dokumentów pobytowych. W trakcie dalszych czynności okazało się, że trzydziestojednolatek zajmował się przewozem osób za pomocą popularnych aplikacji mobilnych. Podczas przeszukiwania jego telefonu funkcjonariusze natrafili na zdjęcia dokumentów, praw jazdy i paszportów, na których widniał wizerunek Gruzina, lecz dane personalne należały do innych osób. Podejrzenia o fałszowanie dokumentów skłoniły funkcjonariuszy do przeszukania mieszkania mężczyzny. Tam znaleziono i zabezpieczono kolejne dowody przestępczej działalności. Sześć polskich i dwanaście zagranicznych praw jazdy, strony personalizacyjne paszportów, w tym dwie polskie i trzynaście z innych państw, trzysta czterdzieści dwie sztuki zapytań o niekaralność, siedemnaście identyfikatorów kierowcy, licencje taksówkarskie oraz orzeczenia lekarza medycyny pracy i psychologa. Gromadzenie materiału dowodowego przez cały okres postępowania pozwoliło potwierdzić winę podejrzanego i umożliwiło postawienie mu czterystu zarzutów związanych z podrobieniem dokumentów w celu użycia ich za autentyczne oraz przygotowaniem do posłużenia się sfałszowanymi dokumentami, co stanowi naruszenie kodeksu karnego. W związku z zebranymi dowodami, prokurator nadzorujący śledztwo z prokuratury rejonowej Praga Północ w Warszawie zdecydował o skierowaniu aktu oskarżenia do sądu. Mężczyźnie grozi kara od trzech miesięcy do pięciu lat pozbawienia wolności. W szerszym kontekście dane Komendy Głównej Policji wskazują na rosnącą liczbę przestępstw popełnianych przez obcokrajowców w Polsce, z czego największą grupę stanowią obywatele Ukrainy, zaś Gruzini i Białorusini również zajmują znaczące miejsca w tej niechlubnej statystyce. W stolicy Polski, Warszawie, nadzwyczajny sukces odnotowała Straż Graniczna, która w wyniku skrupulatnego i wielomiesięcznego śledztwa doprowadziła do odkrycia ogromnych ilości nielegalnych leków ukrytych w niepozornym kontenerze morskim oraz w kilku mieszkaniach. Ten spektakularny przełom w dochodzeniu nie przynosi jednak powodów do zadowolenia trzem obywatelom Ukrainy, którzy zostali ujęci przez polskie służby dwudziestego lutego w wieku od dwudziestu sześciu do trzydziestu lat i teraz muszą stawić czoła konsekwencjom swoich działań.
Nadwiślański Oddział Straży Granicznej, z dumą przedstawiając zdjęcia przechwyconych nielegalnych substancji, ujawnił skomplikowaną sieć nielegalnego handlu lekami, rozciągającą się aż po stolicę Polski. Zdjęcia te ukazują olbrzymią ilość kartonów i opakowań zawierających leki, które nie miały prawa znaleźć się na polskim rynku. Zatrzymani mężczyźni, podejrzani o magazynowanie i wprowadzanie do obrotu zakazanych substancji, okazali się być częścią zorganizowanej grupy zajmującej się nielegalnym handlem lekami na szeroką skalę. Śledztwo w tej sprawie, prowadzone pod czujnym okiem Prokuratury Rejonowej Warszawa-Ochota, trwało przez ponad rok, co świadczy o złożoności i skali operacji przemytniczej. Podczas przeszukań trzech mieszkań należących do podejrzanych, funkcjonariusze Straży Granicznej odkryli ponad siedemset tysięcy sztuk tabletek zawierających substancje takie jak sildenafil, tadalafil czy vardenafil, które nie uzyskały zgody na dystrybucję na terenie Rzeczypospolitej Polskiej. Kapitan Straży Granicznej Dagmara Bielec, rzeczniczka Nadwiślańskiego Oddziału Straży Granicznej, przekazała, że czarnorynkowa wartość przejętych leków przekracza osiem milionów złotych. Jednak to nie koniec zaskakujących odkryć, gdyż w trakcie dalszych działań funkcjonariusze natrafili na dokumentację dotyczącą wynajmu kontenera morskiego na terenie Warszawy. Wewnątrz tego kontenera znajdowały się kolejne partie leków na potencję, tym razem liczba tabletek mierzona była w milionach. Całość operacji ujawnia niewyobrażalną skalę nielegalnego obrotu lekami, która mogła mieć miejsce na terenie stolicy. Obecnie trwają intensywne czynności mające na celu dokładne zliczenie oraz oszacowanie wartości całkowitej przechwyconych nielegalnych leków. Zatrzymanym obywatelom Ukrainy przedstawiono zarzuty na podstawie prawa farmaceutycznego i kodeksu karnego, co może skutkować surowymi konsekwencjami prawnymi. Sąd, biorąc pod uwagę powagę zarzutów, zdecydował o zastosowaniu trzymiesięcznego aresztu wobec podejrzanych, co ma zapewnić ich obecność w trakcie dalszego procesu sądowego. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.